Miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki.
Głupia jesteś.
A słowa Pisma Świętego, które zapisane są na dzisiejsze święto, czytamy w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale 14 od 15 do 27 wiersza. Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, bo przebywa pośród was i w was będzie. Jeśli kto mnie miłuje, słowa mojego miłuje, słowa mojego przestrzegać będzie i Ojciec mój uwielbi go. I do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Kto mnie nie miłuje, ten słów moich nie przestrzega. A przecież słowo, które słyszycie, nie jest moim słowem, lecz Ojca, który mnie posłał. To wam powiedziałem z wami przebywając. Lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam. Nie jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niechaj się nie lęka. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, dobry Boże nasz i Panie, prosimy. Błogosław zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Dzisiejszą niedzielę, która jest nazywana Niedzielą Zesłania Ducha Świętego, tak naprawdę moglibyśmy również nazwać początkiem powstania Kościoła chrześcijańskiego na ziemi. Ta piękna historia, którą słyszeliśmy z dzieł apostolskich o zesłaniu Ducha, to początek pierwszego zboru. Kiedy Duch zstąpił na apostołów, na zgromadzonych tam ludzi, poszli za nimi, za tą niewielką grupą poszli inni. Poszli, aby słuchać, aby się uczyć, aby uwielbiać Boga. Powstał tak zwany prazbór. Mówię o tym, ponieważ Bardzo często odwołujemy się do tego, jak ten prasbór w Jerozolimie działał, jak żył, kiedy chcemy zastanawiać się o tym, jak powinien wyglądać Kościół Chrystusa na ziemi. Z drugiej strony zadziwiamy się zawsze, kiedy mamy świadomość, jak niewielka grupa uczniów Chrystusa pociągnęła za sobą tłumy. W bardzo szybkim czasie ten prasbór się rozrastał. Ludzie przybywali, garnęli się do Bożego Słowa. Ale czy rzeczywiście zwiastowane Boże Słowo było jedyną siłą, która przyciągała ludzi ze świata? Żyli we wrogim otoczeniu. Mieli wielu przeciwników, wielu nieprzyjaciół. Na pierwszych chrześcijan czyhali zarówno słudzy świątyni, jak i rzymscy żołnierze. Co sprawiało, że ludzie garnęli się do tego prasboru? Czytamy, że spotykali się na łamaniu chleba i modlitwie. My też to czynimy. Dbali o wdowy, o słabych, o wykluczonych. Z tym czasami mamy gorzej, ale staramy się. Mieli wszystko wspólne. Tego już nie praktykujemy. Ale było coś jeszcze. Myślę, że tym, co przyciągało, co sprawiało, że ludzie chcieli do nich dołączyć, to były relacje, jakie panowały w tym pierwszym chrześcijańskim zborze. To była dbałość o siebie nawzajem. Kiedy powołano diakonów, to po to, aby nikt nie był pomijany, aby był ktoś, kto zadba o wszystkich, kto dostrzeże każdego, który potrzebuje pomocy, szczególnie przy łamaniu chleba. A mówiąc innymi słowami, może pierwsi chrześcijanie bardzo poważnie traktowali naukę Jezusa. Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Według tej nauki i tych słów miłość do Boga objawia się posłuszeństwem wobec Niego. Ale czy my potrafimy w taki prosty sposób połączyć miłość i posłuszeństwo? Czy to nam rzeczywiście pasuje? Czy miłość, jaką znamy, potrafimy w tak oczywisty sposób zrównać z posłuszeństwem? Dzieci na pewno bardzo kochają swoich rodziców, ale czy są im zawsze posłuszne?
Małżonkowie, zakładam, kochają się nawzajem. Ale czy są sobie nawzajem posłuszni? Tak naprawdę miłość i posłuszeństwo łączone jest tylko w odniesieniu do Boga, do miłości wobec Boga i posłuszeństwa. Chyba że spróbujemy rozszerzyć to pojęcie. Uświadomimy sobie, że posłuszeństwo pochodzi od słowa słucham. A więc dzieci, które kochają swoich rodziców, słuchają tego, co rodzice mówią. Małżonkowie, którzy się kochają, wsłuchują się w siebie nawzajem, aby spełnić czy poznać <coughs> oczekiwania. Rodzice, którzy kochają swoje dzieci, wsłuchują się w ich potrzeby. <coughs> Nie zawsze z naszego słuchania czy wsłuchiwania się wynika posłuszeństwo, spełnianie oczekiwań czy zapewnianie potrzeb innych.
Głodna jestem. A ja chcę jeść.
Na pewno pierwsi chrześcijanie wsłuchiwali się w słowa Ewangelii i starali się zgodnie z tym słowem żyć.
Nie.
To była ich siła.
Ale ja chcę jeść.
To była ta moc, która przyciągała innych. Ich życie z Bogiem przekładało się na życie w miłości do człowieka. <clears throat> Dziękuję.
Ale ja chcę jeść.
Jezus zna ludzi. Nie zakłada, że ludzie są doskonali, tak jak On. Wie, że ci, którzy pójdą za Ewangelią, za Jego głosem, będą upadać, będą błądzić, będą się potykać. Wiedział, że sami nie dadzą rady. Obiecuje więc pocieszyciela. I znowu mamy problem ze zrozumieniem. Co może pomóc nam pocieszyciel w naszych słabościach, upadkach, niedoskonałościach? Pociechy oczekujemy w smutku, w bólu, w rozpaczy.
Ale w języku greckim użyte słowo paraklet. I żeby przetłumaczyć ten język polski, tak naprawdę trzeba by bardzo dużo opisywać, ale to nie znaczy pocieszyciel w naszym dzisiejszym rozumieniu. To obrońca. To termin prawniczy. Adwokat jest parakletą. To pomocnik. To ktoś, kogo się wzywa na ratunek. Ktoś, kto wzywany jest w chwili zagrożenia. Ktoś, kto zna odpowiedź. Kto wie, co zrobić, jak zrobić, dokąd pójść, kto ma wiedzę. Gdy Jezus zapowiada przyjście Ducha Świętego, mówi o Bogu, który działa, uczy, wspiera, który prowadzi i napełnia mocą, który uświęca i wreszcie daje pokój. W rozdziale 14 Ewangelii Jana jest jeszcze jedna zaskakująca rzecz, porównując do innych fragmentów Pisma Świętego. Jezus bardzo wyraźnie przeciwstawia świat i tych, którzy uwierzyli, uczniów Jezusa Chrystusa. Mówi o wrogim świecie. Zapowiada prześladowania, zapowiada trudne czasy. Mówi o świecie, który nie rozumie, nie słyszy, nie zna. Powiada, w świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. A w 27 wierszu naszego fragmentu mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie jak świat wam daje. Pójść za Jezusem, budować Kościół Chrystusowy na ziemi, w świecie, w jakim żyjemy. Nie mamy prześladowań, aresztowań, kamionowań, wygnań, pozbawiania majątku, a jednak mamy świadomość, że świat, w jakim żyjemy, wcale nie jest przyjazny, wcale nie jest idealny. Ile w nim nienawiści, wrogości, wykluczenia, ile w nim przemocy, agresji. Wystarczy włączyć telewizor, czy radio, czy internet. A jednak pójść za Jezusem, włączyć się w budowanie Jezusowego Kościoła na ziemi, to znaczy zostać objętym cudowną Bożą obietnicą. Nie zostawię was sierotami. Nie zostańcie sami i bezradni, ulegający swoim słabościom, naciskom innych.
Będziecie odważni, silni. Będziecie tymi, którzy będą przyciągać postawą, życiem, miłością, aby świat poznał, że ci, którzy służą Bogu, służą miłości. Nie jesteście sami w swoich zmaganiach, słabościach, wątpliwościach, w swoich lękach i obawach. Przeżywanie dnia zesłania Ducha Świętego to tak naprawdę znaczy otwarcie serca na Jego działanie. Jeden z komentatorów napisał: Duch Święty nie wyważa drzwi na siłę. Czeka, aż je otworzymy, aż Go zaprosimy do siebie, aby nas przeobrażał, aby wskazywał sens i cel naszego życia, aby dawał nam siłę, wytrwałość, cierpliwość, a przede wszystkim miłość do tych, których Bóg stawia na naszej drodze. Abyśmy potrafili słuchać i wsłuchiwać się. Abyśmy słuchając i wsłuchując się chcieli być posłuszni temu, który daje nam swoje życie. Dlatego wołamy: przyjdź, Duchu Święty, i zostań z nami. Bądź nam obrońcą, pomocą, ratunkiem i radą. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niech strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.